Witajcie, widzowie, w grze Among Us. To będzie pierwszy film z Among Usa. Gramy sobie w Among Us i zobaczymy, kim będziemy. Ja sobie zmienię ubranie. Takie spodnie. No i zobaczymy, kim będziemy i jak mi pójdzie. Bo ja w Among Usa gram z trzeci raz, dlatego nie będę zbytnio mega dobry, a zwłaszcza w Crewmate'a. Crewmate'a nie jestem zbytnio dobry. Dlatego tutaj czekamy sobie i za sekundę będzie ten. Ciekawe, kim będziemy. Mi lepiej idzie gra byciem Among Us. Lepiej mi idzie, ale Crewmate też nie jest źle. No i Crewmate. Ciekawe, jak mi pójdzie Crewmate'em. Na początku sprawdzam mapę, gdzie mam. I mam Medbaya. I skanacja. Bip, bip, bip. Trzeba tam coś naprawić. Ja nie przerywam tak skanowania. Ten czekam, aż to skanowanie się zrobi. No i zgłoszone zostało ciało. No i zostałem wydany impostorem. Gramy jeszcze raz rundę. Ta runda trochę szybko zniknęła. Dlatego sobie zagramy jeszcze jedną rundę. Czekam, aż wszystkie osoby będą. I gramy dalej rundę. Gramy dalej rundę. No jeszcze chwilę. Ja wyjdę, bo tutaj chyba nie doczekamy się. Dlatego włączę inną, bo chyba się nie doczekamy tam. O. I tutaj już praktycznie mam rundę.
O, jesteśmy już w rundzie. Jestem crewmate'em, tylko coś mi się tutaj zlagowało. Wywaliło mnie niestety z gry. Ale włączamy kolejną rundę i tutaj też mnie wywaliło. Ale nic się nie dzieje. Dalej włączam rundę. No i tutaj niestety też mnie wywaliło. O, tutaj chyba będę mógł wejść. I mogę tutaj wejść. Mamy rundę. No niestety jeszcze nie. Chyba w 15 będziemy grać. Chyba że ktoś odejdzie. Dobra. Ciekawe, kim będę. Mam nadzieję na crewmate'a. Bo i tak wątpię w Among Usa. Więc wyjdzie na to samo. No i jesteśmy crewmate'em. No i zadanko. No i ktoś kliknął guzik. Będę musiał no trochę pochodzić, bo mam całkiem dużo zadań. No chyba wywalam tego, który w głosie, no bo często jak gram w te dwie rundy, które wcześniej wam mówiłem na początku, jak gram, to często byli impostorami ci, którzy głasali guzik. Nic nie mówili, dlatego ten. No ja głosuję na tego, bo i tak nie mam na kogo głosować, więc głosuję na tego, który ten. Chcecie więcej filmów z Among Usa, zostawcie łapkę do góry, subskrypcję na kanale i komentarz jeszcze napiszcie impostor większa szansa. No, został wywalony jedna osoba. Ciekawe, czy będzie impostorem. Czerwony nie jest impostorem niestety. Dobra, ja idę robić dalej zadania, bo tutaj mam jedno, które nie... No tutaj znowu...
Więc ja trochę... No znowu muszę czekać te 10 sekund. Ale w tym czasie możecie zostawić łapkę do góry i subskrypcję, jak jeszcze nie macie pod tym filmem. No i znowu impostorzy się pokazali. No my wyjdziemy, bo tutaj no szybko już rundy. A teraz stworzę swoją grupę na 9 osób. I może być szansa, że to będziesz właśnie ty. To jest szansa, że to będziesz właśnie ty.
Pakujemy spacerem. Ja mam dziś warsztat zapakuję wspomnienia na magazynowo. Dzień pełen sukcesów. Dzięki drużyno, piąteczka bawi się.
Teraz mam challenge, że ustawiam wszystko, co może być na maksa. Czyli wszystkie ustawienia, które da się dać na większe, daję. Ciekawe, jak będzie się grało. Tutaj już max. Tutaj też. Tutaj też. Ten. No i ciekawe, jak będzie się grało. Wszystkimi ustawiami na maksa. Ciekawe, czy teraz będę impostorem, bo jeszcze w tym filmie nie byłem nim. Ja tutaj czekam. Robię challenge na 4 osoby. Ciekawe, czy impostor wygra, czy crewmate. Ja bardziej stawiam na impostora, bo trudno wygrać, jak jest się crewmate'em w taką grę w 4 osoby. To jest naprawdę trudno, dlatego no ja jestem crewmate'em i wątpię, że uda mi się wygrać. Tylko ja sobie... To jest jedno zadanie na wszystkich? Nie.
Całą noc obmyślałam nową strategię.
Ja sobie wbijam guzik.
Będę prognozę na pierwszy dzień w nowej szkole. Od razu wyciągamy najlepsze ciuchy.
Kliknę guzik.
Riley będzie wyglądać tak cudnie, że mózgi wybuchną ze wszystkich panienką. Radość, tak, radość i koordynacja.
Aha.
Ma być dużo pozytywnej energii.
To mamy no małe procenty szans, że zgadniemy, bo mam małe po prostu procenty, bo są tylko trzy osoby, a musimy zgadnąć jedną. Więc czekamy. Tam przez ten czas. A jak jest przez ten czas, właśnie leci ten czas, to możesz zostawić łapkę w górę, jak jeszcze nie masz. I komentarz, jak chcesz więcej takich filmów. Jeszcze tylko 60 sekund. Ten. Ja teraz pomyślę, kto to może być. Ale ja myślę, że to będzie... Ja myślę i tak, że to będzie
Nie ma mowy.
zielony. A nigdzie nie zabrali, dobra? Tam gdzie kozek. Myślę, że to jest zielony. No ciekawe, kto to był. No i zgadłem zielony.
Okej. Zabawy tak. Baletki do sprawy.
No i ja będę już chyba kończyć. Jak chcecie więcej takich filmów, to zostawcie łapkę do góry, subskrypcję na kanale. Napiszcie w komentarzu, że chcecie więcej takich filmów, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!